Architektura, informatyka, zarządzanie i inżynieria produkcji to bez wątpienia nauki techniczne i dziś w Państwowej Akademii Nauk Stosowanych odbywa się bardzo poważna ceremonia, czyli wręczenie dyplomów. Ze mną doktor habilitowany inżynier Włodzimierz Stanisławski. Panie profesorze, jakie emocje panu towarzyszą właśnie dziś?
No, opuszczają naszą uczelnię nasi absolwenci, idą w świat, idą do pracy. Mam nadzieję, że będą nieśli ze sobą dobre imię naszej uczelni, no i naszego wydziału oczywiście. Cieszę się bardzo, że tylu ich jest, że mają co przedstawić, prezentują sobą jako inżynierowie dobry poziom. Życzę im wszystkiego dobrego.
Czy studenci często się z panem kontaktują, dziękują za rady albo chwalą się?
No tak, prowadzę na bieżąco zajęcia, co prawda na kierunku informatyka, ale spotykam się ze studentami na różnych spotkaniach, z pracownikami kierunków architektura i zarządzanie, inżynieria produkcji. Znamy się doskonale, kontaktujemy, pracujemy wspólnie, można powiedzieć.
Jakby pan zachęcił tych, którzy nas oglądają, a wahają się, jaką uczelnię wyższą wybrać?
No tak, oczywiście bardzo zapraszamy absolwentów szkół znaczy szkół średnich, tak, zależy nam bardzo na tym, aby przyszli do nas studiować. Myślę, że wybór Nysy jest bardzo dobrym wyborem. Nie odstajemy pod względem poziomu nauczania od innych uczelni, jak również kadra nasza jest naprawdę na dobrym, wysokim poziomie. Dlatego zachęcam młodych ludzi. Przyjdźcie do nas, zobaczcie, jak u nas się studiuje. Na pewno będziecie zadowoleni z tego.
Uprzejmie dziękuję.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Wszystkiego dobrego.